Panie Limonka, idziemy ci kupić buty do Podlasia, chociaż nie masz nóg. O, cześć, zapomniałem, że się nagrywa. To jest pan Limonka.
Ua, jestem pan Limon.
W zoo mówili, że pan Limonka. Kłamcy. Dobra, nieważne. Idę na lody, a ty zostań w domu. Tymczasem w domu. Panie Limonka, wróciłem. Huh? Co to się stało? Gdzie pan Limonka? Piszę tu, cytuję. Jestem debil... Jestem człowiekiem, idioto. Zeżarłem ci całe żarcie z lodówki i ostrałem ci każdą niebieską bluzę. I podłożyłem ci bombę. Kabum!